Cześć, mam na imię Marek. Dzisiaj opowiem Ci, jak skonfigurować przesyłanie leadów z konta reklamowego na Facebooku do Jira Service Desk. Jest to niezbędne do przenoszenia nowych kontaktów z Facebooka do innych systemów. Na przykład w Jira będzie można tworzyć nowe leady, wygodnie je przechowywać, przetwarzać i współdziałać z nimi na różne sposoby w przyszłości. Przejdźmy teraz do konfiguracji. Najpierw należy utworzyć nowe połączenie. W tym momencie można skorzystać z jednego z gotowych szablonów systemów, do których należy przenieść dane. W tym przypadku należy wybrać szablon systemu Jira Service Desk. Na tym etapie musisz połączyć swoje konto na Facebooku z systemem SaveMyLeads. Najpierw musisz podać swoją nazwę użytkownika i hasło do Facebooka. Następnie kliknij Edytuj ustawienia. Na tym etapie widzisz wszystkie strony reklamowe, do których masz dostęp. Polecam zaznaczyć je wszystkie naraz, aby móc w przyszłości z nimi pracować. Teraz musisz pozostawić wszystkie pola wyboru włączone. Gdy połączone konto jest wyświetlane na liście, należy je wybrać. Następnie wybierz stronę reklamową, na którą chcemy przenosić leady. Wtedy musisz określić formularze, dla których dane będą przesyłane. Jeśli masz określonych wiele formularzy, będziesz musiał utworzyć wiele połączeń dla każdego z nich. W tym kroku należy połączyć konto Jira Service Desk z usługą SaveMyLeads. W tym celu należy podać nazwę użytkownika i hasło. W tym momencie należy nadać uprawnienie SaveMyLeads do obsługi konta Jira. Gdy podłączone konto zostanie wyświetlone na liście, wybierz je. Następnie należy wybrać projekt, w którym będą tworzone nowe zgłoszenia, a także ich typ. W tych polach można przypisać zmienne z Facebooka. W tym celu należy kliknąć w pole i wybrać zmienną z listy rozwijanej. Jeśli użytkownik jest zadowolony z pól predefiniowanych, może je pozostawić w niezmienionej postaci. Po wprowadzeniu wszystkich tych ustawień kliknij przycisk Kontynuuj. W tym momencie można zobaczyć przykład żądania opartego na nowym leadzie z Facebooka. W ten sposób będą wysyłane wszystkie nowe dane. Aby sprawdzić, czy konfiguracja jest poprawna, kliknij przycisk Wyślij dane testowe do Jira Service Desk. Po pomyślnym wysłaniu nowych danych wyjść do Jiry i sprawdzić wyniki.
Jeśli jesteś zadowolony, wróć do zakładki SaveMyLeads i zakończ konfigurację. Aby nowe leady z Facebooka były natychmiast wysyłane do Jiry jako zgłoszenia, należy włączyć funkcję automatycznej aktualizacji, a następnie kliknąć przycisk Zakończ ustawianie. W razie potrzeby można zmienić nazwę łącza w ustawieniach. To wszystko, życzę powodzenia z ustawieniami integracji.